Good morning, Kambodża. Co, lecimy na siłownię i ogórki trzeba kupić. Tylko nie wiem, czy dzisiaj, czy trafię takie fajne, twarde. Bo się ogóreczki skończyły, trzeba ogórki znowu zrobić. Są przepyszne. Że... Także kombinujemy dalej. Pięknie dzisiaj. Piękna pogoda, jak na dzień dobry. No, się wyciereczka sprawuje. Dobra, palemka wydaje mi się, że zaczyna odżywać. Lecimy. Dobra, weźmiemy ee, brokuł. Teraz weźmiemy raz, dwa, trzy. O. O. Mhm, mhm. Mhm. Okun. Oh, give me, give me this like five, five maybe. Oh, okun. Okay, okun. Okun.
Dobra, weźmiemy to.
Something more?
Hmm?
two point four or two point two, one hundred or ten thousand.
It's two kilo, right?
Two kilo two.
Miękkie,
ចេះងាកបាញ់ហ្នឹងច្រកយកទៅផ្ទះងាកបាញ់ហ្នឹងច្រកយកទៅផ្ទះងាកបាញ់មិញតិចណាច្រកយកផ្ទះងាកបាញ់មិញតិចណាក៏ខំពឹបពើបីគីឡូហ្នឹង
How much is here? Is two kilo?
ពីគីឡូ
Two kilo?
គីឡូអីហ្នឹង
How much? Three kilo?
បីលងតិចទៀត
Yes? It's three kilo?
Yes. អៅតាណា seven thousand five hundred.
Okej, okay. O matka. Znowu cały cały motor zawalony. Cały motor zakupów, zobaczcie. Jeszcze tylko awokadko i mamy zestaw małego podróżnika.
Hmm. Two thousand? Okun, okun. Dobra. No teraz to już... Bo mi się to nie mieści wszystko. Nie, mie nie mieści mi się to wszystko już tu na motorze, kurde. Lecimy z tym do domu. Trzeba wodę wstawić na ogórki. Nie spodziewałem się, że... Nie spodziewałem się, że uda mi się wszystko kupić, nawet fajne ogóreczki twarde. Także zakupy. <laughs> Cały motor. Lecimy. Wszystko mamy. Dobra, trzeba to rozładować wszystko. Będziemy działać dzisiaj. O, dobra, nie dam rady, muszę to najpierw ogórki, drzwi otworzyć. O, teraz fajnie, kurczę, wycieraczka. Dobra. Mango. Mogłem wziąć od tej babki, to było lepsze i też ta sama cena. A, w lodówce leży. Dobra. To, to. Palmy nie trzeba podlewać, nie trzeba jeszcze. Ładnie teraz odżyła. A, trzeba to dostać do domu. O. Bałagan jak zwykle. Z rana nieposprzątane. O. Dobra. Na razie tu. Uff. Wykończony, trzeba najpierw prysznic wziąć. Prysznic. Po siłowni. Dobra, wszystko zabrałem? Zabrałem. Dobra, słuchajcie. Prace remontowe trwają.
O, tak już uszczelniłem już tutaj. Mówię, jak widzę te skolopendry wszystkie, kurde to... No, tak uszczelniłem. Tylko muszę jeszcze podkładki kupić, bo tutaj nie można... Nie może z drugiej strony ten wałek wystawać, bo by się drzwi zamknęły. Trzeba było obciąć z jednej strony i z tamtej strony przykręcić, nie? Żeby to spełniało swoją funkcję. No ale dobra, teraz to będzie dobrze. Tylko tak, trzeba... Na razie trzeba pracę przerwać, bo patrzę, że rzeczywiście Kim chora, wczoraj gorączkę miała, całą noc spała. Dzisiaj śpi też, widać. Twarz rozpalona. No ma jakieś tam tabletki. Dostała worek leków, ale pracę przerywam. I jadę, trzeba jej zawieźć jakieś elektrolity, jakieś orzechy kokosowe, coś tam jeszcze, nie? Kurde, ale nie w kapciach. Znowu ja w kapciach idę, ja pierdzielę. Zmieniamy na buciki. Dobra, także jadę, a po drodze jeszcze skoczę po, do żelaznego po śrubki. I co ja tam potrzebuję jeszcze? Aha, śrubki i podkładki. Dobra, lecimy. Przyjechałem do sklepu metalowego. <laughs> Dobra, śrubki w metalowym kupione. Możemy jechać po elektrolity. Jakieś orzeszki. Tu też jest metalowe, fajne różne rzeczy można sobie porobić, pospawać. To co chce.
យើងមានក្តីស្រមៃសេវាមកឆ្លាតឆ្លាតឆ្លាតសម្រាប់កូនកម្ពុជានេះរៀបចំជំនាញដើម្បីសាងមុខរបរស្វែងរកការងារ
Mm. You have Coca-Cola? How much?
Two thousand riel.
Uh, give me one more.
អាប់ប្រាំមួយពាន់
Tuesday.
One dollar twenty.
Uh, real?
Four thousand eight hundred riel.
Okay. A, a to dokąd, dokąd? No rzeczywiście jest chora.
Tuesday.
Uh, small is three thousand. Big water.
Yeah, this?
<laughs> This.
This?
Yes, yes.
Really?
Yes. Uh, you want cold or no cold?
No, no, no. This is fresh, right?
Yes, fresh.
Fresh. Okay, give me this one bigger. This and this.
Uh, this one no.
This one. This one.
One, one or two?
Two.
Two.
Yeah. It's a lot of water. Okay.
It's open.
A little bit, yeah. Oh. Oh, heavy. Not, oh, here. <laughs> Okay.
Ngon.
Yeah. Oh my God. O, ciamtik. <laughs> A. Dobra, no coś tam kupiłem jej, nie? Jakieś orzechy, coś do picia, jakieś słodycze. Jak chory jest człowiek, jak człowiek jest chory, to niestety ktoś powinien przyjechać i coś przynieść, nie? Pojedziemy i przyjadę z powrotem. Muszę działać dalej, dzisiaj dużo roboty mam, kurde, przy tych drzwiach, później film złożyć. Kolejny odcinek. Eee, ogórki muszę zrobić, no... Kurczę, te, te warzywa ugotować, także roboty, roboty. Ale dobra, najpierw dobry uczynek. Hmm. O, do wypicia. Tu. Masz. O. O, włącz wiatrację. This is, this is better. No, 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 this, this first. It's good. No.
Przyjechaliśmy. To i młoda dostała kole. No i tu. I tu Kim też. No i tobie wypijemy po kokosiku, elektrolity, jakieś tam słod-, słodkości. No chory człowiek to trzeba pomóc. <laughs> Nie? Chociaż ktoś przyjedzie, to miło się zrobi, nie? Ktoś przyjedzie z byle czym, nie? Chwilę pogadać i tak dalej. Dobra, na razie. Jeszcze za, do, bo, bo, bojowe zadanie wziąłem. Co? Co? Tasak? A to będzie, to kim będzie robić? O, ty chora jesteś, daj mi ja to. Ach. Ja pierdzielę. O, chlapię tą wodę. Mówiłem, daj ja to zrobię. Kurde, nie, to się uparła, no. O, duży ten orzech. Uważaj na palce, ja pierdzielę. Och. O. Jest, dobra. Jeden łyżeszek. Jeden orzeszek wyjedzony. I zjemy drugiego zaraz. Tylko niech... O, motor stoi w środku. Nie wiem, dlaczego oni stawiają wszyscy na zewnątrz. Nie wiem, boją, boi się może, żeby z tym tasakiem tylko. <laughs> Kim się, kim się śmieje, a orzeszki puste już. <laughs> Wszystko Waldek wyjadł, no, no bo ona nie chce, ona nie lubi tych, tych, mówię, jedz ten miąższ taki fajny żel. Nie, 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 ona tylko wypiła tą wodę, elektrolity. <laughs> I się śmieje, wyjadł wszystko, no, wszystkie orzeszki, dobra. Hmm. Dobra. Niam. Ja jadę dalej, bo muszę robić tam te rzeczy różne, nie? Dobra. Lecimy. A ja co, w drodze powrotnej na zupkę do Khmer też. Dawno nie jadłem, no to trzeba spróbować, nie? I za chwilę jadę do roboty dalej, tam uszczelniać. Co ja tam miałem robić jeszcze film, składać, no i ten. Ogórki trzeba zrobić, a jeszcze te warzywa ugotować. Także roboty dzisiaj jest, a jest. Ale chwila relaksu przy zupce i lecimy dalej. Dobra, przyjechałem do domu i działamy dalej, nie? Z tymi drzwiami, dobra. Dobra. Drzwi w miarę uszczelnione. Drzwi w miarę uszczelnione od wewnątrz i od zewnątrz najważniejsze. Także nie chciałbym tu, żeby jakieś dziadostwo mi się dostało. Jakieś, no, napatrzałem na te wszystkie skolopendry. No. Drzwi uszczelnione, teraz zabieramy się za, za ogóreczki. No, kolejna, kolejny słój się, się szykuje. Jestem cały mokry dzisiaj, tyle roboty, że masakra. Dobra, a ja robię, bo się nie ogarnę z tym wszystkim dziś. No i dobra. I kolejne ogóreczki zrobione. Zastarczy na jakieś Trzy tygodnie, no może miesiąc. Jak nie będę podżerał więcej, bo jak będę jadł dwa dziennie do obiadu, to będzie dobrze, ale jak będę jadł więcej, to szybciej znikną. <laughs> Ale dobra, gotowe. Dwa dni na zewnątrz, na trzeci dzień do lodówki.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.